Shooter, load and make ready. Możesz nie zapinać tych rzepów, jak będziesz chciał strzelać. <laughs> Shooter, are you ready? Stand by. Stop. Unload, show clear, if clear, hammer down, holster. Wygrała lewa, wygrał Mariusz.
Ho, ho, ho. Ho, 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 ale zaskoczenie.
Trafiłeś go w kant i się nie położył.
<laughs> Ślepi w karty nie grają.
I radosny śmiech.
Ja sobie myślę, kurwa, co ten Jacek robi?
Ja skróć zapisz, ja stałem.
Ja wiedziałem, że idzie, nie?
A ja nie trafiłem pierwszym strzałem.
On stał tu, popatrz.
Widziałem.
To jest Tak, to jest tu.
Aha, tutaj.
Idź, widzisz, ja stałem.
Unbelievable.
No tu.
It's happened.
Poszedłeś po dźwięku, no i cię przejechałeś. Niestety, to tak bywa czasem.
Ślepi w karty nie grają.
Ale wcześniej magazynek zmienił?
Nie, bo on go strzelił,
I nie popatrzył.
usłyszał dźwięk, wymienił magazynek i walnął dużego. Rozumiesz, tylko ten już był na tyle bezczelny, że się nie położył.
Okej. To zapraszam. Janusz Pilch kontra Hans. Tak. Zapraszam.
Co ty tam robisz? Co ty tam kurwa robisz? Tu masz strzelać, a nie tam.
Przygotowuje się Janusz, znaczy Jan Strong, przeciwko Zabawa Maciej.
Okej. Panowie, wszystko jasne? Load and make ready.